Cieszę się absolutnie z każdej inwestycji w mieście, tym bardziej, że jest to również inwestycja gminna i ja pragnę to bardzo mocno podkreślić. Przychodnia miejska, Pieszycka Przychodnia jest własnością gminy, miasta i gminy Pieszyce. Na szczęście jest to przychodnia na tyle samodzielna i na tyle samodzielnie się finansująca, że ta inwestycja, tego, tegoroczna inwestycja nie była inwestycją, która przechodziła przez nasz budżet, więc nie widać było jej w budżecie, aczkolwiek jest to wciąż inwestycja miejska, wciąż inwestycja miasta i gminy Pieszyce.
Od mniej więcej dwa tysiące drugiego roku założyliśmy etapowy rozwój przychodni. Takim przełomowym momentem był rok dwa tysiące dziesiąty, gdzie oddano do użytku nowy, nową siedzibę przychodni, dosyć okazałą. Niemniej jednak zakładaliśmy czwarty etap rozbudowy przychodni i właśnie on się zakończył. Do dwa tysiące dziesiątego roku mieliśmy około dwudziestu pięciu poradni i gabinetów diagnostycznych. Po analizie zorientowaliśmy się, że istnieje zapotrzebowanie na usługi w ramach poradni geriatrycznej, diabetologicznej, chirurgii jednego dnia, no i rehabilitacji. I te kierunki rozwinęliśmy. Oczywiście sama budowa infrastruktury, wyposażenie w sprzęt medyczny to jest dwadzieścia pięć procent zadania. Kolejne pięćdziesiąt procent to jest pozyskanie kontraktów i rozwinięcie działalności w ramach finansowania z Narodowym Funduszem Zdrowia. A ostatnie dwadzieścia pięć procent to jest sukces, to znaczy to jest pełne wykorzystanie możliwości potencjału przychodni.
Z perspektywy mieszkańców nie tylko Pieszyc, ale także z perspektywy mieszkańców całego powiatu dzierżoniowskiego, a śmiem twierdzić również, że z perspektywy Dolnego Śląska. To jest bardzo ważna placówka. Bardzo wielu pacjentów korzysta z tego, co w przychodni miejskiej funkcjonuje, również z tego zaplecza medycznego i to, co dzisiaj powstało, to, co dzisiaj zostało stworzone dodatkowo w przychodni, na pewno również będzie pełniło taką rolę.
Na pewno znajdą się pacjenci, którzy z przyjemnością w miarę swoich dolegliwości będą korzystać z tego potencjału, który dzisiaj ma przychodnia, ale oczywiście to jest też oferta skierowana do naszych mieszkańców, do mieszkańców gminy Pieszyce, bo jest to również inwestycja właśnie pieszycka i chcemy może troszeczkę poza Narodowym Funduszem Zdrowia zachęcać mieszkańców do korzystania czy to z basenu, czy to z kriokomory, czy z sal rehabilitacyjnych, czyli z tego wszystkiego, co oferuje dzisiaj przychodnia miejska w Pieszycach.
Realizując tą inwestycję, mniej więcej dwa lata temu sygnalizowaliśmy w Narodowym Funduszu Zdrowia, że ten kierunek działania podjęliśmy, że pozyskaliśmy środki unijne na ten cel i co mniej więcej pół roku pismami przypominaliśmy o sobie, prosiliśmy o zarezerwowanie środków na kontrakty. We wrześniu napisaliśmy jedno pismo i teraz w listopadzie drugie pismo z prośbą o kontrakt. Widzimy potrzebę uruchomienia poradni specjalistycznej, więc ją uruchamialiśmy, finansując z własnych środków przychodni. W momencie, kiedy poradnia już funkcjonowała, pozyskiwaliśmy kontrakty. I w tej chwili również, żeby nie tracić czasu, funkcjonuje poradnia geriatryczna, poradnia diabetologiczna, rehabilitacja i czekamy na kontrakty.
Na pewno będziemy starać się, aby Pieszyczanie mieli e, tak zwane profity z tego, że przychodnia miejska jest właśnie własnością miasta i gminy Pieszyce, czyli notabene wszystkich mieszkańców. Natomiast musicie Państwo również pamiętać, że w ramach Narodowego Funduszu Zdrowia i w ramach tych wszystkich kontraktów, na, na bazie których pracujemy, nie ma możliwości stworzenia pierwszeństwa dla mieszkańców Pieszyc. E, to jest kontrakt, który jest realizowany na rzecz absolutnie wszystkich tych, którzy w tym systemie zdrowotnym w Polsce funkcjonują i bez względu na to, czy jest to mieszkaniec Szczecina, czy jest to mieszkaniec Pieszyc, tutaj kolejka jest jednakowa dla wszystkich. Mało tego, Narodowy Fundusz Zdrowia wprowadził coś, co nazywa się monitoring kolejkowy, więc on może wpatrzeć na to, kto jest w tej kolejce i czy nie ma tam jakiko-, jakichkolwiek nadużyć. I to o tym trzeba pamiętać. Natomiast w ramach tych naszych możliwości, czyli nie, nie Narodowego Funduszu Zdrowia, ale tego, co my chcemy oferować mieszkańcom, będziemy starali się tutaj takie, o takie profity zadbać.
Wyposażenie sali operacyjnej, budowa, no są to, są to, jest to kwota około miliona złotych. Na wyposażeniu jest stół operacyjny, dwie kolumny chirurgiczne, Aparat do znieczuleń ogólnych, rentgen ramię C, do tego jeszcze troszkę drobniejszy sprzęt endoskopowy, którym się zajmujemy, sterylizatory. Także jest to wszystko w standardzie bloku operacyjnego. Wiele zabiegów wykonywanych dotychczas tylko i wyłącznie w szpitalu będą mogły być wykonywane również tutaj w przychodni. Myślimy no, przynajmniej dziesięć lat do przodu. Chcemy wykonywać małe i średnie zabiegi, w tym zabiegi laparoskopowe na przykład. Rehabilitację też bardzo mocno wyposażyliśmy. Jest to praktycznie prawie pełny zakres rehabilitacji, łącznie z basenem rehabilitacyjnym, z kriokomorą wieloosobową, ogólnoustrojową oraz oczywiście fizykoterapia, kinezyterapia, bardzo szeroka oferta. Zapraszamy wszystkich do korzystania z, z, tych, z tej możliwości.
To jest jedna z bardzo ważnych inwestycji w mieście, które zrealizowaliśmy w tym roku dwa tysiące osiemnastym dziewiętnastym. Chciałabym Państwu przypomnieć, że nie, tak naprawdę na te inwestycje gminne duże wydaliśmy prawie trzydzieści milionów złotych, bo przedszkole, bo właśnie sala na stadionie, bo, bo przychodnia, to są bardzo duże, bardzo duże inwestycje, natomiast one nie miałyby się prawa zadziać, gdyby nie środki zewnętrzne. Taka gmina jak nasza z trzydziestomilionowym budżetem nie byłaby w stanie realizować tak wielkich inwestycji, gdyby nie środki zewnętrzne. I w tym przypadku jest, wygląda sytuacja dokładnie tak samo. Ponad pięć milionów złotych to są środki, które przychodnia pozyskała jako środki zewnętrzne, środki unijne i dzięki temu udało się wybudować ten trzeci etap i również go wyposażyć.
Będziemy pracować nad udoskonaleniem funkcji, czyli chcemy objąć mieszkańców koordynowaną opieką zdrowotną, czyli prowadzić pacjenta przez system. Robimy to od wielu lat już w odniesieniu do pacjentów Pieszyczan, czyli miasta i gminy Pieszyce, ale chcemy rozszerzyć to, ten kierunek działania. Projekt był realizowany w partnerstwie, czyli był kierowany również do naszych partnerów. I tutaj mamy trzy jednostki, to znaczy mamy przychodnię miejską w Bielawie, pani doktor Powierzy, jako partnera, mamy przychodnię na ulicy Wierzbowej w Dzierżoniowie i Sudeckie Centrum tutaj w Pieszycach. Partnerzy mają możliwość bezpośredniego rejestrowania pacjentów do nas. Jest to skoordynowane przez system informatyczny, również zakupiony w ramach projektu. Tak sobie wyobrażamy, że, że ten pacjent, który wymaga pilnej opieki. On będzie przez lekarzy bezpośrednio prowadzony, będzie konsultowany, ten czas powinien się skrócić, mimo że no, kolejki też są pewną bolączką na tą chwilę.